Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od łez oczy podniosła błyszczące, na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam armaty stenów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk. Czy to deszcz, czy słoneczna spiekota, wszędzie słychać miarowy, równy krok. To na bój idzie leśna piechota, na ustach śpiew, spokojna twarz, wesoły wzrok. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam armaty stenów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk.